Ktoś kiedyś powiedział, że życie składa się z powitań i pożegnań. Te pierwsze są pełne radości i niosą ze sobą wiele nowych rzeczy. Natomiast pożegnania wiążą się z tym, że coś się kończy i zaczyna się nowy etap. Pomyślcie, jeszcze nie tak dawno to właśnie wy byliście najmłodsi w naszej szkole. Szkole, w której przeżyliście mnóstwo niezapomnianych chwil. Radość sukcesu, gorycz porażek, pierwsze miłości, konflikty, przyjaźnie. To właśnie tu próbowaliście zrozumieć często odległy i niezrozumiały wam świat. Teraz przyszła pora na życzenia dla maturzystów od dyrekcji naszej szkoły, grona pedagogicznego oraz włodarzy naszego miasta i powiatu.
Drodzy maturzyści, w imieniu własnym, grona pedagogicznego oraz pracowników obsługi i administracji pragnę Wam gorąco podziękować za trzyletnią współpracę. Życzę moc zdrowia oraz odwagi, siły i wytrwałości w dążeniu do realizacji swoich marzeń i pragnień. Rodzicom dziękuję również za współpracę i życzę dużo spokoju, szczególnie podczas egzaminów maturalnych. Kochani maturzyści, połamania piór na egzaminie maturalnym. I pamiętajcie, są ludzie, miejsca i czasy, których się nie zapomina. Dziękuję.
Chciałbym zwrócić się do tegorocznych maturzystów, którzy mają bardzo ciężko, jeżeli chodzi o przygotowanie się do tegorocznych matur. Wszystkim jest ciężko, tym bardziej potrzeba Wam troszeczkę szczęścia, bo przy pracy, jaką włożyliście przez te swoje lata nauki, jednak potrzeba tej odrobiny szczęścia. Napoleon, wybierając oficerów, gdzie nadawał patenty oficerskie, po przeglądnięciu wszystkich zasług padało sztandarowe pytanie, ale czy ma szczęście? Więc tego szczęścia Wam życzę na maturze. Połamania piór, wszystkiego dobrego.
Egzamin dojrzałości już za rogiem, ale zobaczmy, jak to wyglądało podczas próbnych matur.
Nie masz w planach wielkich zmian, Czekasz na bezchmurne niebo. A jak się lubi, co się ma, cieplejszy wieje wiatr, życie ma lepszy smak. Odkrywaj, zdobywaj, zaklinaj czas, żyj. Nie bój się, bo wielkie oczy ma ten strach. To tylko złudzenie, więc uwierz w siebie, tak pokonasz lęk. To, co chcesz tu i teraz, dzieje się. Śmiało płyń pod prąd na nieodkryty ląd. Gdy rysujesz życia plan, niesiesz ciężar swoich strat. Czasem trzeba tylko chcieć, musisz przełamać się, nie warto w miejscu stać. Oddychaj, zdobywaj, zaklinaj czas, żyj. Nie bój się, bo wielkie oczy ma ten strach.
Pozwoliliśmy przeprowadzić sobie krótkie wywiady z naszymi przyszłymi absolwentami. Zobaczcie, jak wyszło. Gdybyś miał jeszcze raz wybrać szkołę średnią, jaka by to była szkoła i dlaczego byłby to Żerom?
Ponieważ oczekiwania, które miałem w stosunku do Żeroma, spełniły się i jestem zadowolony z tego, że wybrałem tą szkołę.
Ponieważ Żeromski ma same dobre opinie i taka również jest moja opinia.
Wybrałabym Żeromski, ponieważ dał mi mnóstwo okazji, żeby się zaprezentować.
Myślę, że zdecydowanie wybrałbym pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Stefana Żeromskiego w Zawierciu, ponieważ uważam, że jest to jedna z lepszych, a wręcz najlepszych szkół, jakie można znaleźć w Zawierciu.
Definitywnie byłby to Żeromski, ponieważ jest super atmosfera, super ludzie, też mam całkiem niedaleko z domu, więc ogólnie same plusy.
Najbardziej chyba ze względu na przyjazną atmosferę.
No ogólnie no to ja Żeroma wybrałam tylko dlatego, że odznacza się największą aktywnością jakby zajęć pozalekcyjnych i bardzo jest tutaj nacisk na sport i ja to uwielbiam, bo kocham sport, więc praktycznie we wszystkich zajęciach pozalekcyjnych brałam udział. I wolontariaty. I to, że zawsze się coś dzieje, zawsze są jakieś dni kawy w ciągu roku, każdy może znaleźć coś dla siebie. Czy lubisz pisać, to idziesz do gazetki, lubisz sport, idziesz reprezentować szkołę w zawodach. Także no, to są pozytywne cechy, dlaczego wybrałam Żerom i dlaczego ponownie bym wybrała tą szkołę.
Faktycznie ponownie wybrałabym Żeroma. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj do wyboru bardzo różne formy aktywności, od wolontariatu po sport. Możemy się wykazać w różnych dziedzinach, a poza tym mamy bardzo różnorodne osobowości w szkole. Myślę, że to by przeważyło mojej decyzji.
Z kim, z czym kojarzy Ci się Żerom?
Ze wspaniałym gronem pedagogicznym.
Ze Stefanem Żeromskim oraz moją klasą trzecią A2.
Żerom kojarzy mi się z najlepszą nauczycielką na świecie, moją wychowawczynią, panią Kariną Surowiec. Całuję.
No, choćby z byłym przewodniczącym Erykiem Dziechciarkiem i ogólnie z dość wybuchową i miłą atmosferą.
Żerom kojarzy mi się z nawiązywaniem nowych znajomości.
Z panem Piotrem Kotwickim.
Z dużą ilością wolontariatu.
Żeromski przeważnie, pierwsza myśl, która mi przychodzi do głowy, jest to po prostu pozytywna atmosfera, w której ludzie nie oceniają siebie wzajemnie, tylko jest tutaj tak zróżnicowane otoczenie, że każdy jest inny i my to szanujemy. I bardzo właśnie to podoba mi się w tej szkole. Z tym mi się kojarzy.
Żerom kojarzy mi się z licznymi wycieczkami, w których miałam okazję brać udział i zachowałam wspaniałe wspomnienia z tych wyjazdów.
Za czym będziesz najbardziej tęsknił po ukończeniu szkoły?
Za kolegami z klasy i oczywiście za nauczycielami.
Za przyjaźniami, które zawarłam w szkole oraz za moją klasą.
Najbardziej będę tęsknił za panią Oliwią Turek, moją ulubioną osobą, najlepszą osobą wręcz na świecie. Będę płakał głośno i długo.
No, definitywnie za ludźmi, może trochę też za nauczycielami, no, choćby za piłkarskimi poniedziałkami z moim WF-istą, którego serdecznie pozdrawiam. No, za wszystkim ogólnie, no. Wszystkiego po trochę.
Za niektórymi moimi nauczycielami i oczywiście za moją klasą.
Za piłkarskimi poniedziałkami na lekcjach WF-u z panem Mariuszem Szczygłem.
Za moją klasą.
Najbardziej w sumie będę tęsknić za tym, że tak mało do niej uczęszczałam i no jednak to był tylko rok, w którym chodziłam do tej szkoły i brakuje mi tego, gdzie mogłam się zżyć właśnie z klasą. Będzie mi brakowało na pewno właśnie bardzo klasy i właśnie bardzo zajęć tych pozalekcyjnych, bo one fajnie rozwijały i były no po prostu wnosiły bardzo dużo pozytywów do mojego życia.
Myślę, że będę tęskniła za ludźmi, których tutaj spotkałam i z którymi mam do tej pory bardzo dobre relacje i mam nadzieję, że one zostaną. Będę też oczywiście tęskniła za tym, że nie udało mi się w pełni wykorzystać tych 3 lat z racji różnych przyczyn, kiedy szkoła była zamknięta, ale myślę, że będę ją wspominać bardzo dobrze.
Najbardziej charyzmatyczna osoba w szkole to...
Pani profesor Elżbieta Bigajczyk.
Najbardziej charyzmatyczną w szkole oraz najbardziej charyzmatyczną osobą, jaką znam, jest Konrad Domagała z mojej klasy.
Najbardziej charyzmatyczną osobą w szkole jest oczywiście Bernard Stawarz.
Eryk Dziechciarek.
Oczywiście pan profesor Mariusz Szczygieł.
Pani profesor Marta Wyrębek.
Pani profesor Marta Wyrębek. Dla mnie jest to pani profesor Grażyna Zawała, jest to moja wychowawczyni. Zawsze podziwiałam ją za to, że ma taką charyzmę do tego, żeby tak bardzo nas zagrzewać do tej walki, do walki o maturę, o siebie. I kierowała nas jednak przez całe te 3 lata. I ona się <laughs> dla mnie najbardziej wyznacza tą charyzmą i wytrwałością.
To zdecydowanie nasza pani pedagog, pani Dziechciarz, która bierze udział w tak ogromnej ilości aktywności, że chyba nikt nie jest w stanie wszystkich wymienić. I myślę, że swoją charyzmą też motywuje do działania innych ludzi.
Najlepszy sposób do przygotowania się do matury to?
Powtórki na lekcjach z nauczycielami.
Uważanie na lekcji oraz robienie z niej notatek oraz późniejsze ich przeglądanie.
Myślę, że nie czekanie na ostatnią chwilę, żeby się uczyć i zaakceptowanie tego, że matura jest.
Podejście do niej z dystansem, z luzem, ale też jednak sumienne przygotowanie się i poświęcenie pewnej odpowiedniej ilości czasu na wszystkie maturalne przedmioty.
Systematyczna nauka i żeby zbytnio się nie stresować tym, że matura już jest niedługo i tak to za dużo, za dużo tak wkłada do głowy.
Bieżące powtarzanie materiału.
Powtarzanie jest kluczem do wszystkiego i według mnie arkusze. Jeżeli tak mało czasu zostało do tej matury, to robić tylko arkusze i na pewno zda się na te 30%. No i po prostu w sumie to tyle.
Zapewne systematyczna praca, ale ja nie praktykuję. Za to mogę polecić w ostatnich momentach przed maturą, z racji tego, że jestem osobą, która zawsze wszystko robi na ostatnią chwilę. Bardzo opłacalną rzeczą jest oglądanie na przykład opracowań lektur na YouTubie z przyspieszoną dwukrotnie prędkością. Polecam.
Kolor oczu twojego wychowawcy to?
Wydaje mi się, że niebieski.
Pasją twojego wychowawcy jest rozmowa z ludźmi o fizyce i życiu, śpiew, czy może budowa i obsługa urządzeń mechanicznych?
100% odpowiedź B, śpiew.
Kolor oczu twojego wychowawcy.
Ciężko stwierdzić. Może niebieski?
Pasją twojego wychowawcy jest odpowiedź A. Rozmowy z ludźmi o fizyce i życiu. B. Śpiew. C. Budowa i obsługa urządzeń mechanicznych.
Opcja C jest dość egzotyczna i ciekawa, ale myślę, że jednak A mimo wszystko.
Kolor oczu twojego wychowawcy.
Szary.
Pasją twojego wychowawcy jest rozmowa z ludźmi o fizyce i życiu, śpiew czy budowa i obsługa urządzeń mechanicznych.
Oczywiście odpowiedź A.
Oczywiście, że niebieskie.
A pasją twojego wychowawcy jest A. Jazda na rowerze, B. Historia, C. Kulinaria.
Oczywiście pani Surowiec uwielbia gotować. Myślę, że to są kulinaria.
Niebieskie.
Pasją twojego wychowawcy jest jazda na rowerze, historia czy kulinaria.
Pani Karina Surowiec, mój wychowawca, nie lubi kokosów, ale myślę, że mogłaby zbijać kokosy na swoim ulubionym hobby, jakim są kulinaria.
Piwny?
Pasją twojego wychowawcy jest szydełkowanie, literatura pozytywizmu czy literatura romantyzmu.
Literatura romantyzmu. Brązowe.
Pasją twojego wychowawcy jest szydełkowanie, litera pozytywizmu czy literatura romantyzmu.
Literatura pozytywizmu.
Niebieski?
Pasją twojego wychowawcy jest A.
Historia.
<laughs> Spacery z psami, B. Czytanie kryminałów, czy C. Praca w ogródku.
Spacer z psami.
To Królewski Błękit. Niebieski.
Pasją twojego wychowawcy jest A. Spacery z psami, B. Czytanie kryminałów, czy może C. Praca w ogródku.
Spacery z psami. Zdecydowanie.
Wspólne chwile spędzone w naszej szkole są niesamowitymi wspomnieniami, do których chętnie wszyscy będziecie wracać.
Od lat przyglądam się światu. Nieraz rano zabolał łeb i mówili zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki raut albo feta proletariatu. Czasem podróż w najlepszym zaut, częściej szare drogi powiatu. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Drodzy absolwenci, przed Wami nowy etap, nowe wyzwania. Niektórzy z Was wejdą w niego pewnym krokiem, niektórzy z lekką niepewnością. Lecz pomimo tego jesteśmy przekonani, że każdy z Was z takim bagażem doświadczeń sięgnie po swoje marzenia. Życzymy wysokich lotów i powodzenia.
You were the boy I thought I knew. Baby, I was blind, I was young, I didn't have a clue. You were the topic of my lunchtimes, the boy that goes about us. You gave up and we didn't taste, and I was one by my brothers to find another lover. Stop falling for these boys, but they don't want the same as me. And I was one by my brothers to find another lover. Stop falling for these boys, but they don't want the same as me. We want some teenage fantasy, wanted we could have it, what we got if we don't say so one day. No, we want some teenage fantasy, more than we can have it, and we've got it, we don't seem to want it. No. Then we've got it, we don't seem to want it. No.